Szybko spełniam swoją zapowiedź z poprzedniego wideo, gdzie obiecałem omówić remake Prawdziwego Męstwa z Johnem Wayne'em. Tak też robię. Ta wersja Prawdziwego Męstwa pochodzi z dwa tysiące dziesiątego roku i jest w reżyserii braci Coen, jednego z najlepszych braterskich duetów, jeśli tego nie najlepszego w historii reżyserii. Fabułę mamy tutaj identyczną jak w oryginale. Jednak to, co najbardziej rzuca mi się teraz w oczy, to że niby ten film jest taki sam jak oryginał, ale jednak inny. Inny, jeśli chodzi o ton i konwencję. Na trochę inne elementy też bardziej stawiane są akcenty. I zaraz o tym powiem, ale wcześniej wyróżnię tutaj casting do filmu. Jeff Bridges, Matt Damon czy Josh Brolin stanowią naprawdę zacną obsadę do tego westernu. Prym jednak wiedzie debiutująca w filmie Hailee Steinfeld jako Mattie Ross. I pod tym względem wersja z dwa tysiące dziesiątego góruje nad oryginałem. Teraz przechodzę do tego podobieństwa, niepodobieństwa tych dwóch westernów. O ile w wersji z Wayne'em to pomnikowa postać Wayne'a była tak naprawdę w centrum, tak tutaj wiodącą postacią jest Mattie Ross. Steinfeld jest po prostu lepszą aktorką od Kim Darby, a dodatkowo Coenowie w swoim scenariuszu zadbali, żeby to podkreślić. Wracając do tego tonu i konwencji, to oryginalne Prawdziwe Męstwo było zachowane w przygodowo-biwakowym klimacie. Tak bym to nazwał. Z większą dawką humoru aniżeli wersja Coenów. Oni postawili jednak na surowość w opowiadaniu tej historii, co czyni ją głębszą i bardziej zniuansowaną. Nie idzie po najmniejszej linii oporu, tak jak w niektórych momentach było w filmie z sześćdziesiątego dziewiątego roku. Western Coenów wygląda obłędnie i jest to zasługa jednego z najwybitniejszych operatorów w historii kina, Rogera Deakinsa. Do niedawna stałego współpracownika braci Coen, gdy jeszcze kręcili razem swoje filmy. I po prostu tutaj facet tworzy magię na ekranie. Piękne detale jak płatki śniegu czy cudowne sfotografowane wydarzenia dziejące się w nocy przy braku światła dziennego są potwierdzeniem geniuszu tego operatora. Muzyka tutaj też jest zresztą utrzymana w innym tonie aniżeli w wersji z Wayne'em. Mówiąc o stricte fabule, jest w niej parę różnic w porównaniu ze starszą wersją. Jedną z różnic jest wątek LaBeouf'a, czy samo zakończenie, które nie jest typowo hollywoodzkie, chociaż w oryginale też nie było w pełni szczęśliwe. Tytułowe Prawdziwe Męstwo jest tutaj też bardziej zaakcentowane u trójki Cogburn, LaBeouf i Mattie niż to miało miejsce w poprzedniej wersji. Dodatkowo w wątku postaci Mattie zarysowany jest już feministyczny rys, szczególnie na końcu filmu. Ogólnie podsumowując, to obie wersje są produktami swoich czasów. To mi nie przeszkadza doceniać obie, chociaż jakbym miał je klasyfikować w skali na przykład filmwebowej, to wersja z sześćdziesiątego dziewiątego miałaby siedem, a wersja z dwa tysiące dziesiątego siedem i pół. Chociaż na Filmwebie nie można dawać połówek w ocenach, prawda?
Dlatego obie mają u mnie siódemki. Jednak to, co może lekko niepokoić w wersji Coenowej, to krótkie momenty, gdzie widać oznaki spadku reżyserskiej formy, które zresztą zaowocowały tym, że ten obraz okazał się ostatnim tak naprawdę dobrym filmem tych twórców, który zresztą i tak już odstawał od najlepszych filmów braci jak Fargo czy To nie jest kraj dla starych ludzi. Powiem szczerze, nie mogę się doczekać omówienia jakiegoś następnego westernu. Ten gatunek rządzi. Do usłyszenia w następnym materiale. Cześć!
Mister LaBeef! Are you alive? Mister LaBeef! Oh, Mister LaBeef! Mister LaBeef!
Are you there?
I'm here!
Can you clamber out?
I, I cannot. There are snakes.
They awake?
Yes!
I'm bit! Does Mister LaBeef survive?
He does. Even a blow to the head could silence him for only a few short minutes. Where are you bit? Look away now. I have her! Up with us!